Rozpoczynamy kolejny piękny dzień na wyspie Moorea w Polinezji Francuskiej. Ekskluzywnym śniadaniem, czyli kisielkiem. Ja jabłkowy, Mateusz truskawkowy. Obydwa równie znakomite. Dzisiaj dzień pełen wrażeń, bo wypożyczyliśmy sobie skuter. A to w sumie zaraz wam pokażę.
The chase is better than the catch.
Nasz skuter Peugeotik. Wypożyczyliśmy go wczoraj z jakiejś tam firmy lokalnej dzięki dziewczynie, u której mieszkamy. W każdym razie skuter kosztuje na dobę 150 zł. Samochód kosztuje 200, także nie taka wielka różnica, ale skuterem, wiesz, łatwiej się zatrzymać w każdej możliwej mieścinie, w każdym możliwym wodospadzie i tak dalej. Łatwiej jest wjechać w wąskie uliczki, więc wzięliśmy skuter. A poza tym przyjemniej, nie, bo wiatr wieje we włosy i kwiaty we włosach. Jeśli wszystko pójdzie dzisiaj z planem, to popływamy z płaszczkami, z rekinami. Zjemy też jakąś świeżą rybkę, co nie? Zobaczymy wodospady na Moorei i co jeszcze? A i prawdopodobnie posnurkujemy jeszcze przy plaży na północnej części wyspy, tam obok lotniska. Mała przerwa w jeździe skuterem. Jesteśmy na plaży obok hotelu Hilton. Tam z 500 metrów w tamtym kierunku jest. Kolejna darmowa atrakcja i w sumie bardzo ładna plaża. Tutaj co prawda niezbyt ekskluzywnie to wygląda, no ale i tak jest błogo i rajsko. Jeszcze te widoki tych gór, tych łódek, piękny błękit. 10 na 10. Jesteśmy w bardzo ładnym hotelu Intercontinental. Pewnie za to wszystko, co wydamy przez cały pobyt, stać by nas było na jedną noc tutaj. No i niestety dzień zaczynamy od smutnej informacji, bo telefon mi wypadł i no przestał działać. Znaczy wyświetlacz cały zwariował, także niestety nie mam telefonu. Zobaczymy, co to będzie.
Wstęp do delfinarium oczywiście jest darmowy i no nie zrobili nam żadnego problemu. Właścicielka nasza też mówiła, że na luzie wchodzić. Także kolejna darmowa atrakcja na Moorei. A teraz dotarliśmy do hotelu Les Tipanies. Les Tipanies. I tutaj można wypożyczyć kajaki. I my pójdziemy na wycieczkę, którą sobie sami zorganizujemy. Zamiast płacić 440 zł, bo 100 euro kosztuje wycieczka, to my wypożyczymy kajak za 60 zł. No więc zamiast płacić za dwie osoby 800, 900 zł, 880, to zapłacimy po 3 dyszki. I podczas tego tripa zobaczymy, będziemy mogli sobie popływać z płaszczkami, z rekinami i zobaczymy jakąś tam piękną rafę koralową. No zresztą sami zobaczcie. Także tak wyglądało snurkowanie z mantami, z rekinami i tak dalej. Atrakcja, na którą wydaliśmy po 3 dychy, po 30 zł na osobę. Plus wypożyczenie skutera. Ale skuter jest na cały dzień, dzięki czemu zobaczymy całą wyspę, bo która jest dość mała, także można ją w dość prosty sposób objechać. Snurkowaliśmy tam, gdzie jest gościu z tym w sumie spadochronem, zwał jak zwał, wiecie, o co chodzi. A potem popłynęliśmy tam, pomiędzy te dwie małe wyspy. I tam była rafa koralowa. Nie była jakaś znakomita, najpiękniejsza, jaką w życiu widziałem, ale było trochę ryb ciekawych, kolorowych, takich, co nie widziałem w życiu, także ciekawe przeżycie. Tylko jak przyjedziecie tutaj, to koniecznie buty do chodzenia w wodzie weźcie, bo my nie wzięliśmy i trochę pocierpieliśmy. Ale żyjemy. Zatrzymaliśmy się na podobno najlepszą rybę na wyspie. Nazwę restauracji wkleję tutaj, bo nie pamiętam. Takie danie kosztuje 75 zł z wodą, także no nie najtaniej, ale też nie jest jakoś ultra drogo, można powiedzieć. A widok taki.
And I just need your love tonight. You keep me
To, co zobaczycie zaraz, to zdecydowanie najładniej położony kościół na całym świecie.
Girl, you're always on my mind.
And I just need your love tonight.
Zatrzymaliśmy się pograć w piłkę z widokiem. Mateusz trochę żongluje, bo robimy sobie zdjęcia, a ja mam tutaj lożę widowców z tyłu. Samuel, Samuel, Kante, Kante. No, także pograli w piłkę, porzucali się. Aparat im zostawiliśmy jeden i drugi, także trochę zdjęć narobili. W sumie ciekawe, co zrobili. Jedziemy dalej przed siebie teraz. Spróbujemy na wodospady dojechać. Zobaczymy, czy wyjdzie. Siema z lasu. Teraz idziemy na kolejną atrakcję. W sumie są tu dwa wodospady, ale my pewnie pójdziemy na jeden. Zobaczymy, jak z czasem i z siłą. Czekaj. Ale fajna, zimna. Podobno z pół godzinki się idzie na wodospad. Czyli kolejna darmowa atrakcja. Jeśli ktoś by tu dotarł. No jest jeden szpital na wyspie. Przy szpitalu, 50 metrów obok, jest taki mostek. To za tym mostkiem w prawo. Tam przejeżdżasz obok szkoły i po prostej. I cały czas po prostej jedziesz skuterem i w pewnym momencie trzeba po prostu już siąść z tego skutera, bo ciężko tu dalej wjechać. No gdyby ktoś miał samochód, to wjedzie, ale tym skuterem we dwójkę ciężka misja. Jesteśmy pod wodospadem. Tam z tego rozdroża dróg idzie się jakieś 15-20 minut. A my jeszcze szliśmy w klapkach z oparzonymi stopami, także jak ubierzesz dobre buty, to na pewno szybko wejdziesz. Piękny, ogromny wodospad. Tylko na dole trochę brudu się tu zbiera, więc nie za bardzo jest się jak pokąpać. No ale dzieło sztuki. Jeszcze faceta, który powiedział nam, gdzie iść dokładnie na te wodospady. Bo on był już na jednym i właśnie przyszedł tu na drugi i mówi, że ten jest o wiele większy od tamtego. Także jeśli już macie wybierać jeden z dwóch, to idźcie na ten w prawo.